Dzień dobry, potrzebuję czegoś na przeziębienie. Mam katar, ból głowy, gardło jakby piasek przysypywało. Ach, rozumiem, przeziębienie, klasyka. Przyszedł pan tu z czystą grypą, czy może z jakąś modną infekcją? No nie wiem, panie, bardziej to takie klasyczne przeziębienie. Nic specjalnego, ból gardła i katar. Czyli klasyczny piątkowy spadek temperatury. Mamy coś super na takie okazje. Może coś prostego, na szybko. Jakieś proszki, syrop. Uwaga, syrop na bazie miodu i czosnku. Musi pan wiedzieć, nie każdy potrafi to znieść. To jest dla ludzi, którzy lubią wyzwania. Może jakieś tabletki. Takie, no wie pan, normalne. No tak, tak, tabletka. Ale wie pan, syrop. To jest dla ludzi, którzy lubią prawdziwe przeżycia. Dobra, to ja już wezmę ten syrop. Tylko niech pan pamięta, trzeba pić to z godnością i w prawdziwym skupieniu.